A kiedy spokój spływa do oczu, kiedy na horyzoncie miasta wątły kształt, kiedy ośleją łąki, w polu chwiejny mak, do snu układa się cały świat zasłuchany w pieśń o kołyszących się liściach. Wtedy dopada mnie i łapie za kark, zaciska pięści i rzuca na piach. Zamykam oczy i z całej siły wołam we świat, a złośliwe echo, echo niesie tak. Bo ona, ona różne ma imiona. Jedni wołają ją miłość, inni skaga pieprzona. Bo ona, ona imiona różne ma. Jedni wołają ją szczęście niepojęte, inni samica psa. Bo ona, ona różne ma imiona. Jedni wołają ją miłość, inni skaga pieprzona. Bo ona, ona imiona różne ma. Jedni wołają ją szczęście niepojęte, Inni pani na K.
Witajcie moi wspaniali podwładni. No nie tak wspaniali jak ja, ale moi podwładni, czyli też wspaniali, prawda? No więc, chciałbym wam teraz złożyć życzenia, ponieważ sobie już złożyłem. Tak, taki jestem sprytny, że najpierw sobie składam, a potem wam. Też się cieszcie z mojej szczodrości dla was oczywiście. Chciałbym wam życzyć prezentów, ponieważ one są zaraz po mnie w najważniejsze, tak? Ale prezenty nie są najważniejsze. Morda w kobeł bałwanie, hańba ci za to. Oczywiście, że prezenty są najważniejsze. Fuh. A życzę wam jeszcze więcej mojego blasku i więcej czasu na czczenie mnie. No i to tyle z mojej strony.
But you didn't have to cut me off. Make out like it never happened and that we were nothing. And I don't even need your love, but you treat me like a stranger and that feels so rough.